Cofnąć się. Wyjęcie broni, zobaczcie, wyjęcie. Cofnij się. Gościu z tyłu atakuje. Bum. Cofnięcie. Czyli kopnięcie, zobaczcie, wydobycie broni. Kopnięcie, wydobycie broni. Już mamy tych na muszce dwóch. Czyli jest łubudu. Bum, bum. Wyjęcie. Cofnij się. Załóżmy łubudu. Łubudu. Biegnie gościu. Łubudu. Kopnięcie. Wyjęcie. I być może dopiero wtedy wyjmiemy broń. Wyjęcie. Wycofanie. Taka sytuacja. Wyjęcie i wyjęcie. Cofnąć się. Opanowanie sytuacji. Opanowanie sytuacji. I tak, słuchajcie, można wariantować to w nieskończoność.